Za mną natura piękna, szumi, bo jest piękna pogoda wietrzna. <laughs> Korzystam z niej, ale tak sobie pomyślałem, że natura to jest dobry moment, żeby rozwiać pewne stereotypy dotyczące prawa naturalnego. Uwaga, zwolennicy prawa naturalnego, to nie będzie o tym. Będziemy mówić tutaj tym razem o tak zwanym długu naturalnym. Dług naturalny to jest coś, na co powołują się firmy windykacyjne, firmy pożyczkowe, banki, mówiąc, że no co prawda roszczenie jest przedawnione, ale musisz oddać i możemy cię zgłosić do KRD, BIK, bo to jest roszczenie, to jest dług naturalny. Słuchajcie, nie ma możliwości, żeby instytucja finansowa, zwłaszcza bank albo firma windykacyjna, fundusz, żebyś miał w stosunku do niej jakikolwiek dług naturalny. Czym jest dług naturalny? Otóż, jeżeli pożyczysz od sąsiadki 100 zł i masz okres przedawnienia w tej chwili 6 lat, kiedyś 10, i ten okres przedawnienia minie, ale zechcesz jej oddać po 20 latach, albo sąsiadka przyjdzie po 20 latach, to ona przyjdzie wiedząc o tym, albo może nie zdając sobie sprawy, ale nieważne, że przedawnienie, czyli prawo do wystąpienia do sądu o zwrot minęło, ale też wie, że jest dług naturalny. No pożyczyłeś od niej to 100 zł, więc powinieneś oddać. I gdy oddasz po okresie przedawnienia dług naturalny, to ten dług nie wpadnie w przychód sąsiadki, czyli będzie dalej rozliczony jako dług, a nie jako zysk. Nie będzie musiała od tego odprowadzać PIT-u. Tak? Na tym polega dług naturalny, że rzeczywiście pożyczyłeś pieniądze i jesteś winny. Nawet po 10, 20, 30 latach. Kiedyś nazywano to też długiem honorowym. Niech będzie, że naturalny. Natomiast inaczej jest w przypadku kredytu. Inaczej jest w przypadku lichwiarskiej pożyczki. Inaczej jest w przypadku firmy windykacyjnej.
Bank, udzielając kredytu, nie udziela ci pożyczki, nie wyjmuje pieniędzy z własnej kieszeni i nie daje ci, tylko kreuje pieniądz. Jest to usługa, którą może zrobić na podstawie bardzo sformalizowanego prawa bankowego. Ma taki przywilej udzielenia usługi kredytu, udzielenia kredytu. I ten przywilej, on może, z tego przywileju może skorzystać, tworząc ten kredyt, czyli produkując pieniądz, nadrukowując pieniądz u ciebie na rachunku, przy stricte określonych warunkach. Musi zachować te warunki. Taki kredyt, on się przedawnia, jeżeli zostanie wypowiedziany, ale każda rata po trzech latach. Ja o tym mówiłem. Ale tu nie chodzi o przedawnienie. Tu chodzi o to, że to jest usługa, że to jest przywilej banku. Bank korzysta tak samo jak ty z tego kredytu, który on ci udziela. Dlatego, że on otrzymuje równowartość albo nawet coś więcej jako zabezpieczenie. Podstawowym zabezpieczeniem jest umowa, czyli wierzytelność. Innym zabezpieczeniem są poręczyciele, żyranci, weksel, czasem hipoteka. I on tą wierzytelnością gra na rynku międzybankowym. On pomnaża swoje pieniądze bardzo, wchodząc w derywaty, w różnego rodzaju opcje, zakłady, tylko dlatego, że ma twój kredyt. To jest jego przywilej. Bank nie żyłby dzisiaj, gdyby nie mógł skorzystać z przywileju udzielania kredytu. Ale jeżeli to jest przywilej bardzo sformalizowany, jest to usługa, to też ta usługa jest ograniczona odnośnie dochodzenia roszczeń. Żeby bank mógł dochodzić roszczenia, on musi wykonać stricte określone w prawie bankowym czynności. Jeżeli którejś z tych czynności nie dokona, nie ma prawa dochodzenia roszczenia. Jeżeli nie zachowa terminu, nie ma prawa dochodzenia roszczenia. I twój ten dług, który był, na przykład z umowy kredytu wypowiedzianej, po 3 latach on się nie może zmienić w dług naturalny, ponieważ udzielenie kredytu nie jest żadną naturalnym gestem, naturalnym działaniem. Jest to usługa sformalizowana w bardzo określony sposób w umowie kredytu. Podobnie windykator. Windykator musi, żeby wykazać, że ma prawo do tego roszczenia, musi wygrać sprawę. Musi wykazać, że nabył tą wierzytelność, że ta niewierzytelność istniała, że zrobił to w sposób właściwy, że zachował wszystkie czynności prawne. Nie ma czegoś takiego, jak dług naturalny względem firmy windykacyjnej, ponieważ wystarczy, że jeden czynnik nie działa, na przykład jest to przedawnienie i już windykator nie jest wierzycielem. Więc nie ma długu naturalnego. W przypadku lichwiarskiej pożyczki jest to samo. Pożyczka lichwiarska, na przykład przez firmy udzielana przez firmy pożyczkowe, firmy, które zajmują się chwilówkami, ona ma stricte określone ramy działania. Ona nie może wytworzyć takiej sytuacji, że odsetki i kary wielokrotnie przewyższają kapitał, który oni przeznaczyli na pożyczkę. Tam nie ma też długu naturalnego. To jest ich przywilej. To jest istota ich biznesowej działalności. Dług naturalny to jest wtedy, kiedy ja tobie pożyczę pieniądze albo ty mi pożyczysz pieniądze, to będzie dług naturalny. Dług naturalny to jest wtedy, kiedy firma, która nie zajmuje się pożyczaniem, pożyczy od innej firmy, która też się nie zajmuje pożyczaniem. To jest dług naturalny, chociaż już firma jest to osobowość prawna i już można by dyskutować. Ale jeżeli to jest działalność gospodarcza, czyli nie bez osobowości prawnej, tam może się pojawić dług naturalny. Dług naturalny to już nie jest weksel, dlatego że weksel jest papierem wartościowym bardzo mocno sformalizowanym. Dosyć długi się zrobił ten wywód, ale myślę, że trzeba wiedzieć o tym, co jest długiem naturalnym, co nie. I nie dać się wkręcać, że ktoś mówi: oj tam, oj tam, przyszliśmy za późno, przekroczyliśmy termin, nie ma dokumentów, nie potrafimy tego wykazać, ale to jest dług naturalny. Nie, jeżeli jesteś banksterem, ja do ciebie nie mam żadnego długu naturalnego, ponieważ ty nie masz prawa do długu naturalnego, ponieważ twoje uprzywilejowanie udzielania kredytów, dochodzenia roszczeń nie ma nic wspólnego z naturą. To jest instytucja formalna. To jest prawo pozytywne, to jest prawo stanowione, tak a nie inaczej. Można by sobie wyobrazić, że gdzieś indziej to jest zupełnie inaczej uregulowane.